Czasami.
Dokładnie.
Czasami. Ale to chwila, Tomek wchodzi czy nie?
Ja ostrzę, ostrzę.
Czemu?
No nie chcę, nie mam ochoty.
To streamka sobie pooglądaj.
Tomek, dawaj, kurwa, śmiesznie będzie.
Może na następną będziesz chciał.
Może, ale zobaczę, na razie oglądam P S G.
No to se streamka.
P S G z, z Angers i gościa zabili chyba, bo wszyscy się dookoła niego ustawili.
Dobra, to gramy normalną czy animację?
Ale tu chcemy grać animację czy normalną?
A co to jest tajemnica? Tajemnica fajna jest?
Nie wiem, czaj, co to jest?
Wszystkie działania są tajemnicą.
Wszystkie działania są tajemnicą.
Nie widzisz, co rysujesz i co piszesz.
Aha, nie, to tak.
O kurwa.
Tak bez sensu.
Dobra, to normalek. Cyk, pyk.
No ja jestem ogólnie fanem animacji, ale o, w sumie ja się odpalę F dwanaście, żeby mieć na pełny ekran.
I... Jakie by tu zdanie dać?
Ej, proszę się nie śmiać, Erik, z niepełnosprawności ludzi tutaj o nas.
<laughs>
Ja o co tu chodzi, takie głupoty się pisze?
No, ta, zdanie trzeba napisać i ktoś musi to narysować.
No. A potem ty,
O kurwa.
Potem ktoś opisuje rysunek, następna osoba rysuje, ktoś znowu opisuje i to potem na koniec gry wyświetla się wszystko w kolejności.
a po...
Bo nie widzisz tego, co nie?
O panie.
No, no dlaczego?
O kurwa, co za ten? Za hasło.
Mam wrażenie, że to kurwa pisał Kaczor, co jest brawa.
Też takie mam wrażenie.
No.
No, takie kaczorowe. Kurwa, leci mi wszystko.
Ty tuńczyka jesz?
N- nie, jem indyka, ale tuńczyk czeka już w kolejce, kurwa. <laughs>
Nie, czarne zrobiłem.
O Jezu.
O!
Mm.
Kurwa, za chuja nie wiem, co mam narysować. Od razu pierwsze hasło się spierdoli.
Dobrze, dobrze.
Chujowo. <laughs> Nie dojdę to do końca.
<laughs>
Będą okulary.
Ja pierdolę.
Ojejku.
Dobre jest.
A nie, bo to nie kurczak.
No co ty robisz?
Rapcie.
No nie. Stópki chciał narysować.
I to wygląda jak żółw ninja. W sumie kolory też te, te same.
No, trochę.
Jezus, co ja za paskudztwo narysowałem.
Ja też. Spoko.
<laughs> To będzie jakiś kosmita po prostu.
Tylko nie piszcie znowu, że sikora jest.
Nie, nie ma sikory.
Dzwoni.
Dzwoni papuga.
Ale to się dłuży, jak się narysuje.
No tak, ale jak masz coś, wiesz.
O kurwa.
To jest kurwa.
Nie.
Ja jebie.
Ja kurwa.
Co to jest?
Ale Eryk, wiesz o tym, że to musi być pozębne, kurwa. No kurwa, klawiatura musi być konkretna.
<clears throat>
dziesięć osób jest.
Akurat na pięć na pięć.
O, a to właśnie chciałem powiedzieć, jak już na pięć dziesięć.
Nie, nie.
Idealnie, żeby w Countera przygrać. Kwacho, ty co robisz?
I oglądam mecz Chelsea Arsenal, dopóki kurwa Kacza się nie zachęci, bo jest kurwa dwa dwa w trzydzieści minut, także.
A może, a może FIFA?
<laughs> Ty, a może daj streama.
Nie, nie, nie. Mogę zagrać w pipę.
Kwacho, daj streama. Zagrasz FIFA?
Kurwa! Już myślałem, że trzy dwa. Ale oni bieg...
Grasz, tak?
Mogę zagrać.
To to chodź niżej.
Całe co oni tu robią, dlaczego klasa. Mm, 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 mm.
No i tyle było kurwa z Tomka.
Kurwa, nie wiem, czy dobrze narysowałem.
Ja mam nadzieję, że ktoś zrozumie, o co chodziło, bo po haśle było kurwa ciężko.
<laughs> Ale ja tutaj dałem.
Dobra, chuj.
Okej.
No kurwa, co to jest?
O kurwa, jaka prosta linia.
Uuu.
Ale będzie teraz kurwa ten art.
Let's see master of his work. Hmm. Hmm, hmm, hmm.
Kurwa mać. Dobrze, to jest więcej czasu.
No.
<laughs> Kurwa, co to za muminek?
Nie, to chujowe, nikt nie ogarnie.
No, może tak być.
No chuj, nie mam pomysłu. Ciężkie jakieś. Ciuchcia mogę dorobić.
A to ostatnie jest już.
O kurwa, to niezła ciuchcia.
Zajebiste. Uuu.
Ale jest ta kurwa chwila spokoju, jak się rysuje i odpowiada.
Kurwa, cycu się tasuje. Dobra, lecimy.
Pom, to rom, tom, tom.
Józef bratan u dentysty.
O kurwa, ja to
O kurwa, to, ka...
Oj.
to, to nieźle teraz ktoś zajebał.
Gasiu u dentysty.
Oj.
Erik zajechał do dentysty na przegląd kłów.
Ej, kurwa, ja takich nie mam.
O, to jest pół profeska.
Kwachu po kwachu.
Ja takie hasło dałem. No.
Serio, kurwa?
Czemu jebać sześćdziesiąt?
Jebać kapusi niech ich chuj dusi.
Kurwa, to sześćdziesiąt była tak na beki. Już nie wiem co robić.
No to kurwa.
Smaczniej kawusi jebacka pusi niech ich kurwa dusi py.
Wiadomo co.
Grzecznie, grzecznie.
Ale bułki z kokosowe hermetyczne opakowanie.
Kaczor z rynną pod pachą, wiadomo jaka hehe.
Ja,
Kurwa.
ja
Kurczak robi szturm po kurwki.
Łe, kurwa.
Kaczka w damskiej łazience Z.
To jest latarnia, kurwa.
Ja
Kurwa,
Ale tu, tu majster
Nie
Bolt po rekord gej go goni.
Ja tu dałem.
Young Tom goni bolciarza z kutasem na wierzchu.
Kurwa, praca.
Bolt spierdolil golasowi z fujara na wierzchu.
To ja trochę zjebałem, kurwa. <laughs> Bo nie o tego Bolta chodziło.
O tego Bolta chodziło.
Tam w komentarzu było z tej setki.
Fajny ten Bolt.
Bo tam było, Bolt idzie po rekord, gej go goni.
Łopanie, ale pojedlimy.
Pojedlim.
Trzymaliśmy się w tej samej tematyce cały czas.
Oj.
Ja to dobrze narysowałem.
Eryk pochłonął chudego podczas kłótni.
Ty kurwa, i znowu jebałeś.
Sasiok jeździ truckiem wetc.
O kurwa, komuś się chciało.
O!
Komu tyle się chciało.
Chudy walczy z trakcją?
Kurwa, tył głowy aż mnie boli. O nie, ja nie wiedziałem, co tu zrobić.
Ja pierdolę, ja narysowałem. O nie.
trzydzieści kilogramów potwór wykoleja się na torach kolejowych.
O kurwa.
Jak podpisany ten potwór.
Trzydzieścikilowy potwór ląduje na torach.
Ja myślę, że to jest mister Krycha.
Ja też myślałem, że to jest mister Krycha jakieś
I narysowałem jedzenie, bo myślałem, że trzydziestokilowy potwór zaraz leci do mych ust. Skąd wiem? Bo sprawdzałem.
Wiem.
Ej, poczekajcie, idę, ja muszę iść po wodę.
Pierdolę.